Cześć jogini, tu Magda. Witam Was serdecznie na moim kanale i zapraszam do dzisiejszej praktyki. Dzisiaj Chill Me Yoga, delikatne rozciąganie całego ciała po ciężkim dniu. Mam nadzieję, że te pół godziny na macie będzie dla Was czymś przydatnym. Zostawcie mi koniecznie komentarz, łapkę w górę, a jeśli nie subskrybujecie mojego kanału, to serdecznie Was do tego zachęcam. Będziecie otrzymywać wtedy wszystkie powiadomienia o najnowszych praktykach. Powodzenia na macie. Dzisiaj zaczniemy w pozycji dziecka, więc serdecznie Cię zapraszam do tej asany, balasana. Złącz duże palce stóp, usiądź na piętach i powoli, wręcz leniwie zacznij opuszczać ciało, przechodząc sobie z jednej strony na drugą. Powoli, delikatnie, aż w końcu wylądujesz czołem na macie. Ręce odłóż ciężko. Niech łokcie spoczywają na macie, niech wnętrza dłoni będą skierowane do ziemi. Weź wdech, wypełniając ciało. Poczuj, jak to ciało się delikatnie unosi. I z wydechem pozwól sobie na totalną ciężkość. Spędź tutaj chwilę, zauważając, jak się czujesz, zauważając to, jaki jest Twój oddech, zauważając to, jakie emocje Ci towarzyszą, jak się czujesz po prostu po całym dniu. Z kolejnym wdechem podnieś czoło na kilka centymetrów ponad matę. Weź prawą rękę po to, by ją wsunąć pod lewą. Możesz skierować wnętrze prawej dłoni do nieba. Przyklej prawy bark do maty i opuść albo czoło, albo policzek na matę.
Gdy poczujesz gotowość, zmień stronę. Przejdź przez centrum, wyciągając prawą rękę przed siebie i zmień rękę, lewa ręka do prawej strony. Opuść czoło albo policzek na matę. Opadnij ciężko, bez oporu, bez stawiania tego oporu. Delikatnie wyjdź z pozycji. Powoli wysuń lewą rękę, odkładając ją z przodu maty. Możesz oderwać łokcie, delikatnie podnosząc tułów. Poruszaj ciałem na boki, mając nogi, pośladki uziemione. Zobacz, jaką masz przestrzeń w bokach ciała teraz. I przejdź do klęku podpartego powoli, podnosząc tułów, rozstaw kolana na szerokość bioder. Zacznij poruszać ciałem do kociego i krowiego grzbietu. Niech pierwszy będzie wdech do krowiego grzbietu, gdzie plecy masz wygięte w łuk, klatkę piersiową otwartą. Następnie przejdź do kociego grzbietu, zaokrąglając plecy. Poczuj długość kręgosłupa. Kręgosłupa, który może być totalnie zmęczony po całym dniu. Daj mu trochę odpocząć, daj mu trochę przestrzeni. Właśnie za pomocą tych delikatnych ruchów, które przynoszą to wszystko. Przestrzeń, elastyczność, uwolnienie od napięć. Tak proste, tak dostępne dla każdego. Zatrzymaj się w pozycji neutralnej, poruszaj biodrami, zataczając nimi koła. Zmień kierunek.
Następnie usiądź na piętach. Możesz mieć poduszkę albo koc pod kolanami. Złącz palce dłoni za plecami, otwórz klatkę piersiową. Spójrz do góry, skieruj też klatkę piersiową w górę. A z wydechem przejdź do skłonu, opuszczając czoło na matę.
Zacznij też przenosić ciężar ciała na czubek głowy delikatnie, wysyłając ręce przed siebie do momentu, w którym czujesz się komfortowo, a szyja i kark nie wyrażają sprzeciwu. Pozycja królika. Jeszcze chwila. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyjdź z pozycji, rozpleć ręce, opuść pośladki na matę, w stronę pięt, poruszaj ciałem delikatnie na boki.
Podnieś tułów, wracając do klęku podpartego. Przejdź do psa z głową w dół, by wyciągnąć całe ciało.
Zacznij uginać naprzemiennie kolana. Odpychaj się dłońmi od maty. Staraj się przywoływać do siebie delikatność, czułość w ruchu. Takie totalne rozluźnienie po całym dniu. Poczuj długość kręgosłupa, poczuj długość tyłów nóg. Dodawaj wszystkie ruchy, które są Ci potrzebne. Następnie przejdź dłońmi w stronę stóp. Zawiśniemy na chwilę. Złap łokcie, ugnij kolana, pokołysz ciałem na boki właśnie z tą ciężką głową, rozluźnionym karkiem, rozluźnioną szyją. Wisząc, poruszaj ciałem niczym wahadłem. Spleć palce dłoni za plecami, wyślij ręce do przodu. Głowa cały, cały czas ciężka. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Opuść ręce. Przejdź do psa z głową w dół. Jeśli nie masz na to siły, klęk podparty.
Nie ma problemu, zamieniaj. Pozycja gołębia. Przenieś prawą nogę do przodu, ugnij kolano, wyślij lewą nogę do tyłu, prostując ją. Z wdechem unieś ciało. Odepnij się palcami dłoni od maty, kołysząc ciałem na boki delikatnie. Następnie przejdź do skłonu. Opuść ręce. Możesz położyć czoło na rękach. Na pięć wdechów i wydechów zatrzymamy się w pozycji gołębia dla rozluźnienia pleców, dla otwarcia bioder, by zdjąć te napięcia, które kumulują się właśnie w tamtych obszarach. Oddychaj nosem. Znajdź drogę wyjścia z tej pozycji.
Możesz wrócić do klęku podpartego, poruszać biodrami na boki. Możesz wrócić też do psa z głową w dół. Polecam psa z głową w dół dla wyciągnięcia
całego ciała na kilka chwil dla poruszenia, zanim przejdziemy na drugą stronę do pozycji gołębia. I przenieś lewą nogę do przodu. Wtedy, kiedy poczujesz na to gotowość, prawą nogę wyprostuj,
wysuwając ją do tyłu, weź wdech, unieś ciało, podnosząc tułów, wydłużając kręgosłup, a z wydechem przejdź do skłonu. Pozycja gołębia, druga strona, zobacz, jak jest na drugiej stronie.
Opuść czoło na ręce przed siebie. Możesz też mieć poduszkę lub wałek.
Wyjdź powoli z pozycji.
Znowu wróć albo do klęku podpartego, albo do psa z głową w dół. Wykonamy jeszcze jedną serię ćwiczeń na głębokie otwarcie
bioder, na prawą i na lewą stronę. Będzie to pozycja jaszczurki. Najpierw znajdź jednak psa z głową w dół albo klęk podparty. Poruszaj się tak, jak czujesz, że chcesz się poruszać. Zastygnij w bezruchu, jeśli takie jest Twoje życzenie. I przejdź do pozycji jaszczurki, zaczynając od prawej strony. Czyli prawą nogę przenieś do prawej górnej krawędzi maty,
lewe kolano odłóż na matę i zostań albo na wyprostowanych rękach, albo przejdź na łokcie. Tutaj też możesz kołysać biodrami na boki, możesz też zachować bezruch. Zobacz, gdzie jest Ci najbardziej komfortowo. Staraj się wydłużać kręgosłup. Prawa noga jest ugięta, ale to lewe biodro teraz mocno pracuje, nie tylko prawa strona. Pamiętaj o tym, by pośladki były wciąż aktywne. To nie jest pozycja pasywna. Szczególnie jeśli wchodzisz w nią głęboko na poziomie dolnych pleców. I wróć do psa z głową w dół lub do klęku podpartego.
Na kilka chwil. Rozciągaj całe ciało. Przyjemne wyciągnięcie ciała po całym dniu. Pamiętaj, po co to robisz. Szczególnie jeśli na przykład siedzisz cały dzień albo zajmujesz jedną konkretną pozycję przez większość dnia. Ciało potrzebuje tego wyciągnięcia, zmiany. I przejdź do drugiej strony. Lewa noga do górnej lewej krawędzi, prawe kolano
na matę. Ręce wyprostowane lub przejdź na łokcie. Znajdź przestrzeń w biodrach, poruszaj ciałem albo się zatrzymaj i skup się na oddechu. Wróć do psa z głową w dół lub do klęku podpartego.
Weź tutaj wdech Zatrzymaj powietrze na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wypuść powietrze, jak najdłużej to rób. Wypuszczaj, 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 powoli wydłużając swój wydech. Następnie opuść kolana na matę, jeśli już tam nie jesteś. Usiądź na piętach,
prostując nogi przed sobą. Wyprostuj ciało, tak by twoje krę-, by twoje plecy i twój kręgosłup były jak najdłuższe tutaj. Możesz poczuć tę pozycję na przykład w zginaczach bioder. Zobacz sobie, gdzie to odczuwasz. Może być Ci trudno, na przykład możesz to zauważyć, że plecy Ci się zaokrąglają. Jeśli tak jest, wsuń sobie coś pod pośladki. Może to być koc lub płaska poduszka. Trzymaj tę pozycję aktywnie. Nogi wyprostowane, stopy w pozycji flex. Weź wdech, z wydechem zacznij schodzić do skłonu. Staraj się rękoma kierować do stóp, być może łapiąc stopy. Jeśli to jest poza zasięgiem, złap łydki albo kostki i wchodź do skłonu na prostych plecach, powoli, w swoim zakresie, zauważając, jak każdy wydech przynosi trochę więcej przestrzeni do ciała.
Zatrzymaj się w miejscu, w którym czujesz, że już dalej nie idziesz i tutaj chwilę spędzimy. Poczuj, jak otwierają Ci się tyły nóg, jak wydłuża się tylna taśma. I jeśli możesz, po prostu się tu rozluźnij, rozgość się w tej pozycji. Ostatni wdech, długi wydech i wstań powoli. Robiąc wdech, wydłuż go na czas wychodzenia z pozycji.
Wyprostuj się znów, zroluj barki, ramiona i ugnij prawe kolano, przenosząc prawą stopę do lewej strony. Ugnij nogę pod spodem, przytul prawe kolano do siebie, wydłużając kręgosłup, opuść barki i skręć ciało do prawej strony. Zrób to na wydechu. Połóż prawą dłoń za sobą, opuść barki, osadź ciało z wydechem.
Weź tutaj ostatni wdech. Z wydechem wyjdź z pozycji do centrum i przenieś się do lewej strony. Skręt do lewej strony na moment. Poczuj różnicę między jedną a drugą stroną. Wróć do centrum, wyprostuj lewą nogę, tę, którą masz pod spodem. Prawe kolano wciąż ugięte, ale tym razem połóż je na macie, zbliżając stopę do wnętrza lewego uda. Lewa stopa w pozycji flex. Wydłuż ciało, biorąc wdech, następnie wydech, przejdź do skłonu.
Złap stopę, kostkę, łydkę, cokolwiek jest w Twoim zasięgu i opuść ciało do skłonu. Biorąc wdech, wyjdź z pozycji.
Unieś prawe kolano, zmień stronę, prawa noga wyprostowana, lewe kolano ugnij, przestaw lewą stopę do prawej strony maty, nogę spod spodu również ugnij. Postaraj się uziemić oba pośladki. Na wdechu przyciągnij lewą nogę do siebie, wydłuż kręgosłup i przejdź do skrętu z wydechem. Staraj się, by barki były oddalone od uszu. Ściągaj je w dół, po to, by szyja i kark miały przestrzeń. Wróć do centrum, przejdź do prawej strony, otwórz klatkę piersiową do prawej strony. Poczuj przestrzeń w kręgosłupie. Wróć z powrotem do centrum, wyprostuj prawą nogę, a lewą stopę umieść we wnętrzu prawego uda. Prawa stopa flex, weź wdech, wydłuż kręgosłup, wydech, przejdź do skłonu, łapiąc prawą stopę,
opuść ciało. Pamiętaj, że to nie musi być głęboki skłon, nie sugeruj się tym, co widzisz teraz na ekranie. Być może Twój skłon
będzie na dwa trzy centymetry, ale będziesz miał lub miała te same odczucia, co ja, schodząc niżej, czy ktoś inny schodząc jeszcze niżej. Pamiętaj, że nie chodzi o to, jak coś wygląda, tylko jak Ty odczuwasz to w ciele.
Tutaj konkretnie pracujemy nad tyłem prawej nogi. Zobacz sobie, jak poczuj, co tam się dzieje. I wyjdź z pozycji, biorąc wdech.
Delikatne rozciąganie całego ciała. Ugnij teraz kolana, złącz podeszwy stóp przed sobą. Złap stopy, wyciągnij kręgosłup, opuść barki. Przejdź do skłonu w pozycji motyla. Z wdechem podnieś ciało i wyprostuj nogi do boków. Zajmiemy się troszeczkę bokami naszego ciała, które będą bezpośrednio wpływać na to, jak czują się Twoje dolne plecy. Rozstaw nogi szeroko, na tyle, na ile możesz, by wciąż zachować proste plecy. Przesuń prawą ręką po prawej nodze, otwórz klatkę piersiową, unieś lewą rękę i zacznij schodzić do bocznego skłonu. To nie musi być głęboki skłon, pamiętaj. Dociskaj lewy pośladek do maty, szukaj przestrzeni tu po lewej stronie, nie staraj się ciągnąć klatką piersiową w dół, wręcz odwrotnie, otwórz ją, wyciągnij tę rękę i skup się na długości lewego boku, dociskając lewy pośladek do maty. To tam masz czuć tę pozycję, to tam celujemy właśnie. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do centrum. Zmień stronę, lewa ręka do lewej nogi. Otwórz klatkę piersiową, unieś prawą rękę i zacznij boczne rozciąganie. Prawy pośladek chce się oderwać od maty, dociskaj go. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wróć do centrum. Weź długi wdech, skieruj go przez cały kręgosłup do podstawy. Możesz sobie wyobrazić, że ten wdech cię uziemia. Sprawia, że korzenie wyrastają z podstawy twojego kręgosłupa i łączą cię z ziemią. I z wydechem wejdź do skłonu.
Ręce możesz mieć wzdłuż nóg, możesz mieć ręce przed sobą. Zobacz, gdzie cię prowadzi ciało.
Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Wyjdź ze skłonu. Podeprzyj się rękoma, by podnieść pośladki, po to, by je delikatnie, bezboleśnie wysunąć. Ugnij kolana. Rozluźnij biodra, przenosząc nogi z boku na bok. Następnie usiądź tak, jak Ci wygodnie. Możesz usiąść na poduszce z nogami skrzyżowanymi. Możesz usiąść nawet na krześle, jeśli czujesz, że to będzie najlepsze dla Ciebie teraz, by zachować proste plecy. Zroluj barki, zroluj ramiona i wykonaj kilka ruchów obrotowych głową. Najpierw w jedną stronę, powoli poruszaj głową i zmień kierunek. Oddychaj nosem. Niech ten oddech będzie swobodny, spokojny, naturalny. Wróć do centrum. Wydłuż kręgosłup. Prawą ręką złap lewe ucho. Przeciągnij głowę do prawej strony. Lewy bark wciąż w dole. Ostatnie ruchy w naszej dzisiejszej delikatnej praktyce rozciągającej całe ciało po ciężkim dniu. Ruchy bardzo niewinne, ale bardzo, bardzo pomocne i potrzebne. Wracaj do centrum. Zmień stronę, lewą dłonią złap prawe ucho i przeciągnij sobie głowę do lewej strony, pamiętając o prawym barku nisko. Wyjdź z pozycji, poruszaj głową jeszcze raz, tak jak czujesz, na boki, do przodu, do tyłu, bądź w pełnym ruchu obrotowym.
Wyciągnij ręce w bok, otwórz klatkę piersiową, unieś ręce nad głowę. Z wydechem przyciągnij dłonie do serca. Opuść barki, wydłuż kręgosłup. Podziękuj sobie za tę chwilę na macie, za czas troski o siebie, za zadbanie o swoje ciało, umysł i o ducha. Bardzo Ci dziękuję za wspólną praktykę. Życzę Ci dobrego wieczoru i do zobaczenia na kolejnej sesji. Namaste.